Witam wszystkich na kanale. Chciałem zaprezentować taką finalną wersję już ustawień do środkowego wyświetlacza kolorowego. A więc tak, no po uruchomieniu zapłonu logo nas wita, poziom oleju prawidłowy. Może pokażę od razu cały test, jak wygląda również kolorowy. Informacja o przeglądzie, następnie test. Komunikaty wszystkie są po polsku, brak usterek. No i co? Działanie środkowego menu, jeśli mamy N G cztery i fizyczny przycisk, parametry samochodu podzielone na oświetlenie oraz na komfort, regulacja wyświetlacza, wybór wersji językowej, ustawiony już polski, wybór jednostek, które możemy zmieniać, te, które są na środku, oraz od temperatury, czy w Celsjuszach, czy w Fahrenheitach, ustawienia kolorów, dodatkowych motywów, na przykład bardziej pomarańczowy. Po kolei jeszcze możemy zmienić właśnie godzinę, ustawić sobie. To jest do tego motywu, e, slajdu, który wyświetla czas na środku, a na dole temperaturę zewnętrzną. Także można sobie teraz wreszcie ustawić. Jest to dokładnie ten oto slajd. No bo przy nowszych radiach typu S M E C i N A C to on sobie zaczytuje automatycznie z radia. Przy naszych starszych trzeba to ustawić manualnie. Także pierwszy slajd, e, drugi slajd z komputera pokładowego. Dołożyłem sobie godzinę z zewnętrzną temperaturą od nawigacji. No i pierwszy slajd. Może pokażę jeszcze komunikaty typu, a muszę mieć uruchomiony zapłon. O, przednie drzwi lewe otwarte. Postaram się otworzyć jeszcze bagażnik z pilota. Bagażnik otwarty. Otworzyłem jeszcze prawe drzwi, także drzwi i bagażnik otwarty. Załączanie automatycznych reflektorów, jak i również praca wycieraczek automatyczna oraz manualna, czy jest włączona, czy wyłączona. Komunikaty od ogranicznika prędkości i tempomatu.
Zwiększanie, zmniejszanie, włączony, wyłączony. Tempomat, ustawianie odległości. No to jest akurat komunikat od tempomatu aktywnego, ale jak najbardziej możemy sobie uregulować prędkość tak jak w normalnym tempomacie. A ten oto slajd na środku, no to jest niestety od radaru aktywnego, który był na przykład w trzy tysiące osiem, który określał odległość od poprzedzającego nas samochodu. Czy włączymy sobie E S P, czy wyłączymy, też pokazuje komunikaty. Również pokazuje nam parktroniki. Jak podjedziemy bliżej, duplikuje się to, co mamy na środkowym wyświetlaczu od radia i również przy cofaniu wsteczne też będzie pokazywał. Tylko muszę się zbliżyć. Działa. Również w prawym górnym rogu jest pokazywany komunikat od zmiany biegu wyżej, niżej, który zaraz też zaprezentuję w czasie jazdy. No i oczywiście wszystkie błędy i komunikaty, które pojawiłyby się od silnika, pojawią się również w języku polskim na środkowym wyświetlaczu. No niestety nie wywołam teraz żadnego błędu, ale musicie mi wierzyć na słowo, że tak jest i tak to działa. Oczywiście może zaprezentuję jeszcze wszystkie motywy, jakie można sobie ustawić. Ja jeżdżę na Techno Black, jest taki czarny z odrobiną niebieskiego, typowo czarny. Oczywiście na nagraniu będzie to mniej widoczne. Taki pomarańczowy jasny. Różni się w sumie tą obwódką. Eee, następnie jest niebieski. No i taki tofifi. Ja sobie wrócę do mojego. Tak to się prezentuje. Moim zdaniem bardzo odnawia te wnętrze, nadaje takiego nowego ducha, bo ten pomarańczowy monochromatyczny no jest już taki troszeczkę stary. Tak staro to wygląda, a tu trochę takie nowe życie. Także mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za zostawienie jakiegokolwiek komentarza, łapki w górę, żeby to poszło gdzieś dalej. Także dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.